Motto. Władza rządu czy też gminna, aby była użyteczną, głównie misją być powinna, bowiem służbą jest społeczną. Władza w państwie demokratycznym musi być ograniczona i kontrolowana przez obywateli. Musi też wypełniać normy sprawiedliwości, równości i być wykonawcą interesów obywateli. Najważniejszymi organami ją kontrolującymi są organizacje pozarządowe. One nie tylko budują społeczeństwo obywatelskie, ale zabezpieczają wspólne dobro i dziedzictwo. Organizacje te pełnią też rolę strażników demokracji, monitorują działania instytucji państwowych i pomagają w ujawnieniu korupcji i nieprawidłowości. Rozwijajmy tedy organizacje pozarządowe. Ponadto postuluję, aby wprowadzić bezwarunkową kadencyjność do dwóch wszystkich stanowisk wybieralnych, szczególnie do Sejmu. Jedynym sposobem na świeżość pomysłów i szybszy rozwój kraju, ale też mniejszą konfliktowość są nowi posłowie czy radni. Tylko oni mogą przynieść nowe idee i nowe rozwiązanie. Ponadto system ten zapobiega patologii i nadużyciom, ale co najważniejsze, przyspiesza rozwój kraju. Pamiętajmy, że pierwszą była demokracja bezpośrednia. Uwzględniając wtedy tę tradycję, postuluję, aby wprowadzić bezpośrednie weto obywatelskie. Przy społecznym niezadowoleniu z jakiejś ustawy winno być tym, czym wyrok Sądu Najwyższego. Proponuję też wprowadzenie instytucji impeachmentu, zarówno do Sejmu, jak też dla prezydenta. Na wzór Rady Nadzorczej każdej korporacji, która może odwołać zarząd. Jest to ważne, ponieważ nasza historia zna zdrady liderów. O czym nie uczy się w szkole, ale to właśnie te zdrady doprowadziły do zwołania w 1793 roku Sejmu Grodzieńskiego, po którym Polska przestała istnieć. Podobnie jak zdradą był prymasowski projekt praw kardynalnych uchwalony w 1768 roku. Doprowadził on do tego, o czym też się nie uczy w szkołach, że Polska stała się państwem niewolniczym i to bardziej niż Ameryka. Więcej na ten temat piszę w książce pod tytułem Honestokracja. Gdyby było obywatelskie weto, tych dramatycznych skutków dla Polski by nie było, a zdrajcy za zdradę nie zostaliby powieszeni.
Na koniec to, co najważniejsze. Dzisiaj przy sztucznej inteligencji należy wrócić do korzeni i wprowadzić system demokracji bezpośredniej. Stan techniki na to pozwala. Do tego jednak czasu wybory winny być przeprowadzone w systemie głosowania przez internet. Ale zanim to nastąpi, proponuję zmianę ordynacji wyborczej nie tylko na honestokrację, ale również na system wyborów uzupełniających do połowy Sejmu co 2 lata. Pamiętajmy, o czym często się zapomina, a co jest najważniejsze, że władza wypełnia wolę nie tylko swojej partii, ale ogółu obywateli. Na ten temat napisałem wiersz. Władza zawsze korumpuje, a ponadto zamiast służyć swych wyborców, oszukuje i ich zwykle chce odurzyć. Więc wybierzmy, dobrze radzę, tylko tych, co mądrość mają, którzy, kiedy przejmą władzę, już w nas niej nie oszukają. A wybory niechaj będą niezależne już od racji, powinnością naszą świętą, gdyż to święto demokracji. Zachęcam do odwiedzenia strony www.demokracjauczciwa.pl.